Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale i wylosowałem wszystkich zaległych zwycięzców aż z jedenastu filmów, więc no troszeczkę tego było, proszę państwa. Proszę bardzo, tutaj wszyscy zwycięzcy, wszystkie skiny wysłane, więc serdeczne gratulacje, odbierzcie sobie skinki. No a dzisiaj, żeby zgarnąć tego skina, wystarczy zostawicie pod tym filmem łapeczkę w górę, że subskrybujecie mój kanał, no i oczywiście zostawicie komentarz. E, no i tyle. Życzę powodzenia, a my znajdujemy się na C S G O skins kropka com, link do strony macie oczywiście w opisie. Jeżeli wbijecie i wpiszecie tutaj kodzik SOUL, klikając aktywuj, otrzymujecie dwa dziesięć na start oraz dziesięć procent bonusu do wpłaty. Więc przed każdą wpłatą, jeżeli znowu użyjecie kodu SOUL, znowu otrzymujecie te dziesięć procent więcej. Tutaj macie wszystkie metody, e, dostępne, e, a wpłacając z moim kodem minimum dyszkę macie szansę na kałaszka, że od razu zgarniecie. Wiadomo, ta dyszka jest wasza, możecie sobie otwierać skrzynki i tak dalej, jeżeli już będziecie chcieli wpłacić, no a, e, pięć dyszek, no to macie szansę na Bowie Knife'a, nie? Po prostu, e, Bowie Knife'a za ponad kafla, nie? Więc no myślę, że zajebista sprawa, no i co? Tak to działa, tak to działa, po prostu czym wię-, większa szan-, szansa na, e, otrzymanie prezentu wzrasta wraz z wartością, e, doładowania, no i po prostu ktoś losowy, e, przy doładowaniu otrzyma. Jeżeli już otrzyma, no to będzie tutaj kto otrzymał, no i tego już nie będzie można dostać i wtedy wam wrzucam kolejny, e, jakiś skin, nie? Więc te są jeszcze dostępne. E, nagrywam ten odcinek i zaraz wam go wrzucam, więc jest to jakby na bieżąco. Też wcześniejsze miałem nagrane do przodu, wczoraj nagrałem jeden, no i dzisiaj jedziemy. Mordeczki, tak jak było ostatnio, otwieraliśmy sobie skrzyneczkę tutaj typowo właśnie Counter-Strike'ową. Fracture Case? Chyba tak. I otwieraliśmy jej tysiąc, nie? I mówiłem tam, że każda łapka w górę, no to mordeczki, e, pięć skrzynek w kolejnym materiale. Na ten moment jest osiemdziesiąt dziewięć łapek dokładnie, czyli to pomnożyć przez pięć, mamy czterysta czterdzieści pięć skrzynek. E, zaokrąglimy to do pięciuset, lecz no nie mam tyle, żeby tyle otworzyć w sensie, no bo zobaczmy, jak damy tutaj sobie maksa, no to mamy jeszcze dwadzieścia cztery skrzynki będziemy musieli do-, otworzyć, więc otworzymy to, miejmy nadzieję, że trafimy coś fajnego, e, i do tego później jeszcze te dwadzieścia cztery otworzymy, e, więc w odcinku łącznie będzie ich pięćset. E, no oczywiście Kilowatt Case jest to jedna z naj-, no w, w sensie no pierwsza skrzynka w Counter Strike'u dwójce, jak wyszedł dwójka, teraz już mamy tą nową, lecz no tutaj mamy ten Kukri Knife'ik. Okej, o ten Kukri Knife'ik w sumie on nie jest taki tutaj cenowo jakoś drogi, kurczę. No tutaj te najlepsze, zobaczcie, tutaj, y, Case Hardened tysiąc trzysta, Crimson Web tysiąc czterysta, okej. Okej, no kurczę, myślałem, że on troszeczkę więcej warty, ale mam tego kałaszka, mam A W P-kę. E, no dobrze, no, lecimy z tym. Lecimy. E, czekaj, tak sobie sprawdzę tutaj. Kurczę, ta emeczka w StatTraku Factory New, ona jest ładną emeczką.
E, a no, cena tej meczki jakoś? A wupka już lepiej. No i kałaszek. Okej, kałaszek dosyć, dosyć ciekawie. E, no dobrze, no miejmy nadzieję, że jakaś kosa oczywiście siądzie. Idzie to bardzo szybko, już mamy siedemdziesiąt pięć otwarć skrzyneczki, dwa, no tutaj różowe przedmioty. Okej, a wupka niestety Battle Skirt nam poleciała. E, no i jest to cenowo mniej więcej. Okej, jest kosa, jest kosa, kuźwa, akurat byłem na dole, ale jest kosa. To już jest na pewno dobry znak. Eee, no ta A W P za sto siedemnaście. Te zeusiki też lecą, no ale te zeusiki też różnie, kurde, dobra, bo była blisko kosa. Już nie patrzę tam cenowo, nie szukam, oglądamy, ale jest jedna kosa, więc no już początek całkiem dobry. Przydałaby się jeszcze oczywiście jedna, nie wiem jaka nam dokładnie poleciała, bo... Eee, Okej, jest ta emeczka. Bo, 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 bo co? No akurat żeśmy coś tam sobie sprawdzali, więc tak to wygląda. Blisko kałaszek i A W P, jakby tam poleciało, to dwa takie droższe skiny, byłoby naprawdę spoko. E, lecz no dobrze, zobaczmy, proszę Państwa, zobaczmy. Jest A W P znowu, ale niestety Battle Skirt, jest emeczka Field Tested, no. Dobra, nie, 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 nie spra- O, patrzcie, jest Kukri Knife, jest druga kosa, kurwa, zajebiście. Murdzi, murdzio, zajebiście. Dobrze, lecimy dalej, lecimy dalej, połowa, no już ponad połowa za nami. Ale patrzcie, jak te kosy tutaj bliziutko są i mamy dwie, mamy dwie, kurczę, lubię otwierać te C S-owe skrzynki na C S G O Skinsie, bo... O, patrzcie, znowu jak blisko ta kosa. Jeszcze by się przydała jedna, najlepiej z pięć, ale... Ale jeszcze, je, patrzcie, kuźwa, jak to jest blisko tutaj, no. Skrzyneczka chyba tutaj najbardziej, cały czas te kosy gdzieś tutaj przelatują. E, w innych, no, tak nie mieliśmy, chociaż ostatnio jak robiliśmy opening na czterysta ileś, podobnie, podobną liczbę skrzynek, e, też jakieś tam skrzyneczki właśnie C S-owej, to no cztery kosy siadły. Kto nie widział, sobie warto obejrzeć i, i zobaczyć, bo tam naprawdę nieźle nam to poszło, proszę Państwa. Mamy troszkę tych przedmiotów, wam powiem. Ale te dwie kosy, no nie ratują nam chyba tutaj tego całego openingu. Znowu jak blisko, nie? Kurczę, jak ona przelatuje, wiecie, no rzadko jest tak, że ta kosa gdzieś jest bardzo blisko, a my mieliśmy ją naprawdę. M K w StatTraku Field Tested. Okej. No jeszcze te dwadzieścia cztery do, do, otworzymy i ale zobaczymy zaraz, jak to wygląda, proszę Państwa. I dwie ostatnie. Okej. Kukri, aha, ten pierwszy, co nam poleciał, to był ten e, The Depat for, for the Depat. Okej, no jak widzimy, tyle ten opening nas kosztował, tyle mamy w skinach. Eee, No cóż, no cóż, no jak widzimy, no jest to minus, tak jak mówiłem, te dwie kosy nas raczej nie ratują, ale dobrze, my przejdźmy tutaj do naszego ekwipunku. E, sprzedajmy, sprzedajmy parę, parę skinów, e, żeby, żeby, no, żeby otworzyć te równe pięćset skrzynek, więc jeszcze dwadzieścia cztery otworzymy. Okej. Czekajcie, bo nie wiem, ile dokładnie mam sprzedać. No dyszka gdzieś kosztuje, no to bym musiał mieć tam gdzieś z dwieście czterdzieści H P L N-ów, tak? No to dobra, sprzedajmy tą A W P, sprzedajmy tą M K i już na pewno będziemy... E, możemy cofnąć w sumie. Będziemy mogli tego kilowacika sobie dwadzieścia cztery razy otworzyć, a nawet dwadzieścia siedem, no ale zrobimy tą liczbę równą, e, właśnie pięciuset skrzynek. No okej, no dobrze, lecimy, lecimy. Fajnie, gdyby tutaj siadła jakaś kosa, lecz przy takiej ilości, no już bym się chyba tutaj nie spodziewał. No i niestety tutaj jeszcze lecił taki minus, więc no jak wiemy, jesteśmy już na minusie. E, no skrzyneczka na tle. Mm, kurczę, ja Recoila wtedy otwierałem, czy nie, czy Revolution, nie, czy Danger Zona. Co tych kos tam posypało się naprawdę dużo. No dzisiaj kilowacik, może nie najlepiej. I oczywiście każda łapka w górę pod tym filmem to jest kolejne pięć skrzynek w kolejnym materiale właśnie z typowych właśnie skrzynek Counter-Strike. Eee, więc no, klikajcie łapę w górę, jeżeli chcecie, żebym jak, jak najwięcej ich otworzył. Eee, no i dajcie znać, co chcecie zobaczyć w kolejnych materiałach, a z mojej strony tyle. Serdecznie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo!